Przyjechałem sobie zobaczyć niżowy stan Wisły i zobaczcie, tutaj jest główka. Tutaj się już kończy główka, a ja stoję daleko, daleko, daleko w korycie. I od, można powiedzieć, początku główki tu jest jeszcze 10 metrów kamieni. Taka jest niżówka. Zobaczcie tam, tu jest główka, a tutaj piach. Z jednej strony muszę wam powiedzieć, że to jest fajne, bo widać, co leży na dnie, a jest mnóstwo różnego rodzaju pożywienia, jakichś ślimaków i tego typu rzeczy. Można sobie to obczaić i poznawać, jak to chodzi. Zobaczcie tutaj, jak siadła roślinność. Tu jest taki fajne miejsce, bo lilia wodna jest na piachu. Zobaczcie na to. Ale widok. Rośliny po prostu są poza wodą. I ile tej wody brakuje w korycie. To jest po prostu szok. Najlepiej to widać na Warszawie, ale tutaj też w Toruniu mało tej wody.